Cześć, dzień dobry. Witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z książkami mojego dzieciństwa. Dzieciństwo to miało <laughs> miejsce bardzo dawno temu, a opowiadając o książkach z mojego dzieciństwa, będę brała tu pod uwagę czas, kiedy chodziłam do podstawówki i kiedy wybory czytelnicze i książki, które wybierałam, które czytałam, no załóżmy, że były już w jakiś sposób świadome, a nie były mi tam na przykład narzucane przez kogoś dorosłego. Więc, tak jak mówię, czas podstawówki, czyli lata 80. Opowiem Wam o książkach, które wtedy były na czasie, wtedy były czytane przez dzieci czy przez młodzież, które cieszyły się dużą popularnością, które były dostępne w bibliotekach czy księgarniach i które ja albo dostawałam na prezent od Mikołaja na przykład, albo no, które po prostu były kupowane i w ten sposób znalazły się w moim rodzinnym domu. Nie będzie tych książek dużo, ale wybierając je, starałam się wybrać, chciałam wybrać te, które naprawdę były moimi ulubionymi książkami i które zapamiętałam do dziś. I powiem Wam, że niektóre z tych książek wzięłam z bibliotecznej półki. To znaczy nie są to moje prywatne książki, ale są to książki, które no, do tej pory możecie znaleźć w bibliotece, które są dostępne. Chociaż niektórych tytułów można pewnie się spodziewać w księgarniach w zupełnie nowej szacie graficznej, w zupełnie nowych wydaniach i tak dalej. Dobrze, więc chyba zacznę. Jeszcze tylko wspomnę, że dlatego wymyśliłam sobie, założyłam sobie, że akurat zrobię taki film, z tego względu, że kiedy mnie oglądacie, jest już piątek. Natomiast kiedy nagrywam ten film, jest 1 czerwca, Dzień Dziecka. I tak sobie pomyślałam, że będzie to doskonała okazja, aby pokazać książki, które w dzieciństwie czytałam. Książka, która jest absolutnie numerem 1 w jakiejś mojej tam książkowej hierarchii i myślę, że jest Wam to również tytuł równie znany i równie bliski.
I są to Dzieci z Bullerbyn Astrid Lindgren. Ja tutaj celowo pokazuję to wydanie z naszej księgarni z roku dokładnie 71, bo to wydanie jest mi szczególnie bliskie. Te proste rysunki, czarno-białe, tak bardzo, tak bardzo mi się wówczas podobały, a sama historia, no klasyk dziecięcy, zagrody, to miejsce, w którym te dzieci mieszkały, ich przyjaźń, ich przygody, ich takie codzienne życie, czyli szkoła, podwórko, wspólne święta i tak dalej. Dla mnie, dla dziecka, które mieszkało w bloku, istnienie czegoś takiego jak trzy zagrody, dzieci mieszkające tuż koło siebie, mające wokół tych swoich domów, no, prawdziwy raj dla dziecka, bo tam były i zwierzęta, i takie domowe, gospodarskie i tak dalej. Bardzo duże rodziny. No i oni wszyscy w tym swoim świecie żyjący i tak żyjący w takiej jakby jednej wielkiej rodzinie, no myślę, że każdemu ta książka się podoba i współczesne dzieci również bardzo chętnie po nią sięgają, aczkolwiek czasami może odstraszać fakt, że Dzieci z Bullerbyn są lekturą, a książki, które są przyszeregowane jako lektury szkolne, one jakby z góry są skazane na słabą popularność. Kolejna książka to tytuł, który doczekał się wielu wznowień i myślę, że no, każdy jakiś bohater dziecięcy ma swój czas, tak jak, nie wiem, myszka Miki jest nieśmiertelna, tak muminki wracają do łask. Bo znam wiele osób, które muminków nienawidzą, nie cierpią, to wspominają wręcz tę bajkę bądź książkę, no jako jeden z koszmarów dzieciństwa, bo no nie wiem tak naprawdę dlaczego. Dla mnie opowiadania z Doliny Muminków były przeurocze. Jakieś dziwne postaci, bliżej nieokreślonych zwierząt, nazwanych muminkami. Mama muminka z torebką, tata muminka w cylindrze, mała Mi po prostu okazuje się ikona popkultury tak naprawdę. No i ich piękny dom. Kiedy ja czytałam o domu muminków, kiedy go sobie wyobrażałam, bądź kiedy oglądałam rysunki, spróbuję znaleźć dom muminków tutaj, ale chyba go w tym momencie nie znajdę. Wydaje mi się, że każdy, kto muminki czytał, to wie, jak ten dom z zewnątrz wyglądał. No to było jakieś moje dziecięce marzenie wówczas, mieszkać w takim domu. Niesamowite, ogromne przestrzenie wokół tego domu.
Robiło to na mnie duże wrażenie. Ja oprócz opowiadania z Doliny Muminków przeczytałam wszystkie części przygód Muminków, więc Pamiętniki Tatusia Muminków, Dolina Muminków w listopadzie i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że śmiało można tę książkę polecić młodszym dzieciom. Kolejna książka to książka, która no, również jakoś bardzo mnie fascynowała. Postać kobiety, która była główną bohaterką też wielu, wielu części. I wydaje mi się, że też przeczytałam wszystkie te części. To Mary Poppins. Ja akurat tutaj mam Mary Poppins w parku i specjalnie też wzięłam takie właśnie wydanie, czyli to wydanie, które każda z części miała inne kolory pasków na okładce. Uwielbiałam te kobiety, uwielbiałam po prostu, aż wręcz zazdrościłam tym dzieciom, że mają tak fantastyczną nianię o jakichś w ogóle dziwnych, nadprzyrodzonych zdolnościach, jakichś takich właściwościach i tak dalej, która potrafiła tak naprawdę każdy dzień zamienić no, w niesamowitą przygodę. Akcja dziejąca się w angielskim mieście, czyli w bardzo realistycznym świecie, ale z postaciami, sytuacjami, które no, w realnym <laughs> świecie nie mają miejsca. Bardzo to oddziaływało na moją wyobraźnię i no, niesamowicie mi się ta książka podobała. Jedna z lepszych. Ja ją czytałam w jakichś pewnie początkowych klasach szkoły podstawowej, to pewnie w jakiejś czwartej czy może piątej klasie, nie pamiętam już teraz. No, rewelacja. Jako małe dziecko ja uwielbiałam wszelkiego rodzaju baśnie. I nie wiem dlaczego w moim rodzinnym domu było dużo baśni rosyjskich. Być może wtedy takie były dostępne na rynku wydawniczym. Tak mi się wydaje. Oczywiście były tam też różne inne baśnie, natomiast jakiś straszny duży był taki wybór, znaczy straszny w sensie takim dobrym, że bardzo duży był wybór baśni rosyjskich. Kiedy ja przeczytałam po raz pierwszy zbiór owych baśni, no to przepadłam. Przepadłam i wiem, pamiętam do dziś, że wracałam do nich bardzo często. Po prostu czytałam te same baśnie po kilka, nie wiem, może kilkanaście razy. Ja je w pewnym momencie po prostu znałam na pamięć. I mam tutaj kilka takich baśni, takich zbiorów baśni, ale te, które zrobiły na mnie największe wrażenie, to był zbiór Ognisty Ptak.
Okładka, zobaczcie na samą okładkę. I tak samo ilustracje, które są w środku. One mi się tak strasznie podobały, że ja pewnie je przerysowywałam do zeszytu, bo tak jakoś miałam zawsze, że rysowałam. No zobaczcie, one są przecudne. Ja później nawet zbierałam, jak zbierałam znaczki, w ogóle wow, jakie zainteresowania. Powiedzcie teraz któremuś dziecku, żeby zbierało znaczki. Być może ktoś zbiera, nie wiem. Ja je mam do dnia dzisiejszego. Ale o co chodzi z tymi znaczkami? No, w pewnym momencie pojawiła się taka kolekcja znaczków pocztowych z rysunkami z baśni rosyjskich. No przecież musiałam je mieć. Moja siostra też takie zbierała. No zobaczcie, no przecież te rysunki są przeurocze, a baśnie <sighs> niesamowicie fantastyczne. Tak pełne barw, pełne jakichś czarów, magii, dziwnych stworzeń, prawdziwych ludzi też, w sensie ludzkich postaci, przygód, jakie te osoby miały. One w zasadzie wszystkie kończyły się dobrze, przynajmniej w tym zbiorze, w Ognistym Ptaku. I ja gdzieś ten swój egzemplarz mam w domu, ten wzięłam z biblioteki i co to znaczy, że one są w dalszym ciągu popularne, one są w dalszym ciągu wypożyczane i bardzo często rodzice pytają się, czy mamy w swoich zbiorach baśnie rosyjskie, bo właśnie takie chcieliby swoim dzieciom pożyczyć. Z innych baśni rosyjskich to w zasadzie są bardzo podobne zbiory. Tu mam jeszcze Alonuszkę, bardzo podobna szata graficzna, bardzo podobnie wydane, z równie pięknymi ilustracjami. Zawsze te imiona strasznie mi się podobały, imiona tych postaci. Alonuszka, Iwanuszka, często była Baba Jaga, jakieś tam dziwne takie, jakiś mrozik. Nie pamiętam już ich wszystkich oczywiście, ale no ale takie były. Waniuszka, Maria Carówna. No nie, na mnie to po prostu działało niesamowicie. Tak jak mówię, ja te ilustracje przerysowywałam sobie do zeszytu i tak samo jak lubiłam czytać, to tak samo lubiłam rysować. Była też taka kolekcja, być może ci z Was, którzy znają te dawne baśnie rosyjskie, być może znają też kolekcję, o której chcę powiedzieć. Mianowicie chodzi mi o taką kolekcję Baśnie Narodów ZSRR. <laughs> Jeśli ktoś ma książki z tamtego czasu, to myślę, że i ma na swojej półce również tą kolekcję. Zobaczcie, czyż nie są piękne te ilustracje? No i to były baśnie charakterystyczne, wywodzące się z tradycji, z kultury narodów ówczesnego ZSRR. Ja mam tutaj akurat baśnie narodów republik zakaukaskich, ale było ich całe, całe mnóstwo, baśnie Mołdawii, baśnie Ukrainy, Białorusi i tak dalej, i tak dalej. Kiedy byłam już w starszych klasach podstawówki, to pewnego razu wpadła mi w ręce książka, która wydaje mi się jest też znana współczesnym dzieciom, które książkami się interesują, które czytają książki. I jest to Niekończąca się historia. Ja mam tutaj wydanie z którego roku? Też z naszej księgarni. Nie wiem, z którego ono jest roku w tym momencie. Zresztą nie ma to tak naprawdę znaczenia. Wiem, że pojawiło się dużo wznowień tej historii, tej książki. Wiem też, znaczy wiem, pamiętam, bo przecież sama na ten film biegłam do kina, bo ta książka została zekranizowana dawno temu. I tak samo jak książka mi się podobała, tak samo mocno przemawiał do mnie film. I tak samo, no, tak samo mocno postać chłopca Bastiana gdzieś tam weszła do mojej głowy i została tam na długi czas. I ja do dzisiaj pamiętam te postaci, do dzisiaj pamiętam te przygody, które Bastian miał w tym dziwnym, jakimś nierealnym świecie. To jest chłopiec, który trafia, chłopiec trochę samotny, może nie do końca lubiany przez wszystkich. On pewnego razu trafia do księgarni i tam trafia na książkę, do której jakby wnętrza się przenosi. I on żyje trochę w takich równoległych światach, czyli żyje życiem w książce, którą czyta, ale żyje też życiem no jakby tym realnym, z którego do tej książki wszedł. Skomplikowane <laughs> być może. Natomiast to chyba była pierwsza książka fantastyczna, jaką przeczytałam. Tak teraz sobie pomyślałam i w zasadzie nigdy już później nie przeczytałam żadnej fantastyki. Nie czytam w zasadzie fantastyki do dnia dzisiejszego. A może to źle? Może powinnam. Niekończącą się historię, niekończącą się opowieść. No właśnie, bo to niekończąca się historia to jest tytuł książki, a niekończąca się opowieść to był tytuł filmu. Tak. Ale polecam wszystkim tym dzieciom, które chcą zacząć przygodę z fantastyką. I ostatnia książka, która była taką książką dla dziewczyn, typowo dziewczyńską i nie jest to Ania z Zielonego Wzgórza. Zupełnie nie. No akurat dla mnie Ania z Zielonego Wzgórza jakoś nie była porywająca. I tu pewnie zaskoczę wszystkich fanów Ani. Znaczy, nie no, każdy ma swoje ulubione książki, no. Dla mnie taką dziewczyńską Książką była Małgosia kontra Małgosia Ewy Nowackiej. To historia dziewczynki nastoletniej Małgosi, która z czasów współczesnych, a książka została wydana, uwaga, znaczy ja mam wydanie akurat z roku, a to jest już wznowienie z 2001, ale uwierzcie mi, pierwsze wydanie 75 rok. Więc dziewczynka żyjąca, bohaterka książki, żyjąca w latach 70., przenosi się w czasy Jana Sobieskiego, w czasy króla Sobieskiego. I jakby w tych czasach królewskich ma również rodzinę, tą samą, tam jest jej mama i tak dalej, i tak dalej. I w tych czasach jej współczesnych, czyli w tych latach 70., jest również ta sama mama, ta sama rodzina, czyli to jest historia no, też jakby takich równoległych światów. Czyli mamy tutaj też jakieś elementy magiczne i fantastyczne. Ha, zobaczcie, to okazuje się, że ja czytałam więcej fantastyki będąc dzieckiem niż teraz. No i oczywiście można się domyślać, że te światy są zupełnie skrajnie inne. I no jakoś ta Małgosia musi sobie po prostu w jednym i w drugim poradzić. Jest jeszcze jedna książka i ja jej tutaj nie mam. Ja nie mam tej książki w ogóle chyba w domu. Znaczy mam ją na pewno w rodzinnym domu moich rodziców, musiałabym ją znaleźć. No natomiast nie przygotowałam się, nie przyniosłam jej. I jest to Tajemniczy Ogród. Historia ponadczasowa, książka, która na mnie zrobiła ogromne wrażenie i zobaczcie, ona jest do dzisiaj czytana, została zekranizowana, dzieci ją mają w szkole jako lekturę i pomimo tego czytają ją chętnie, bo jest to piękna opowieść. Mary, która znajduje w wielkim domu, w którym mieszka, znajduje chłopca, no, który jest inny niż reszta dzieci, znajduje tajemnicze drzwi, tam jest piękny ogród. No wszyscy wiecie, o czym jest tajemniczy ogród. I mam jakoś taki duży sentyment do tej książki, dlatego że to była pierwsza książka, która była moim takim pierwszym świadomym wyborem czytelniczym. Doskonale to pamiętam. I ja ją znalazłam gdzieś w jakiejś w ogóle serwantce u mojej babci. I to było takie wydanie, ja postaram się tutaj zamieścić okładkę, tak żebyście zobaczyli, o które wydanie mi chodzi. Bo nie chodzi mi o współczesne wydanie, tylko właśnie o to stare. I ono miało takie żółte kartki, no nie było jakoś porywająco estetyczne. Natomiast kiedy przeczytałam pierwszą stronę, drugą stronę, no to już wiedziałam, że przepadłam. Jeśli ktokolwiek zapytałby się mnie, jaka jest moja ulubiona książka z dzieciństwa, to będzie to Tajemniczy Ogród. A zaraz po tej książce Dzieci z Bullerbyn.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o książki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. I tak jak wspominałam we wcześniejszym filmie, maj był strasznie ciężki czytelniczo. Przeczytałam tych książek naprawdę mało, naprawdę. I w tym momencie ja jestem dalej przy Świetlistej Republice. Nie ruszyłam od ostatniego filmu, jeśli widzieliście, nie ruszyłam kolejnej strony, czyli dalej jestem na stronie 18. Natomiast w Legimi zaczęłam czytać Wiosnę Zaginionych Anny Kańtoch i bardzo mi się podoba. Bardzo. Więc pewnie Annę Kańtoch będę sobie czytała, tym bardziej, że chyba wyjdzie druga część do właśnie tej książki, o której mówię. Chcę Wam podziękować za komentarze pod moim ostatnim filmem, czyli pod filmem o książkach, których nigdy nie przeczytałam, bo waszych reakcji było naprawdę dużo. Okazało się, że no, każdy ma taki stos książek nieprzeczytanych. I dziękuję Wam za to, że książki, które w tamtym filmie pokazywałam, no, w jakiś sposób zachęciliście mnie jednak do ich przeczytania, więc myślę, że niektóre z nich pewnie przeczytam w tym roku. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym maglu książkowym. Cześć!